Witajcie ziomeczki bardzo serdecznie, z tej strony Ender PlayGames, a to jest yy, E P G i Przyjaciele, sezon drugi, odcinek chyba już piąty i przenieśliśmy się na nowego save'a, nową e, wersję i nową paczkę modów, która mam nadzieję, że mi będzie lepiej chodzić niż starsza. Yy, I nareszcie to już nie jest paczka od Pingwina przerobiona przeze mnie, tylko to jest całkowicie paczka zrobiona przeze mnie. I modów mam mało, ponieważ było więcej, ale musiałem pousuwać, żeby było to zoptymalizowane pod mojego laptopa, bo on do najmocniejszych komputerów nie należy, więc niestety musicie mi to wybaczyć. Będziemy grać w takiej wersji, w jakiej gramy. I nic na to nie poradzę. Czekaj. No, no i widzicie, nawet nie ma tego modu, który był tam, ale za to mamy dużo innych modów, takie jak ten. Niestety nie ma Hiroshimy modu, ani na Cloud Bootsy tutaj też, ponieważ próbowałem go dodać ze swojej starszej paczki modów, która mi dopiero nie działała i to nie wychodziło. I tu nie popełnię tego samego błędu, tylko pierwsze co zrobimy, to się wybierzemy do Mrówkolandii. Albo lepiej nie, bo nie wiadomo, czy nam wylosuje ten świat, co ja chcę, żeby nam wylosowało. I tak, zaczynamy z dziesięcioma serduszkami. Dziesięcioma? Tak, chyba dziesięcioma. Eee, krowa mi ucieka, dobra, ty, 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 tu, tu, stój, wracaj, wracaj! Czekaj, musimy coś sprawdzić. Łatwy. Będę grać na normalnym, bo nie chcę, żeby się ze mną działo to, co na tamtej paczce. Bo to było bardzo nieprzyjemne, tamte doświadczenia moje. Yy, więc teraz tak. Yy, sobie... Wróżko! Ja coś czuję, że ta wróżka do normalnych nie należy, więc, więc, więc będziemy mieli ją na oku. Ona tu będzie... Yy, wróżka. Yy, umiesz ty mówić? Halo? Będziemy mieli swoje wróżki, nauczymy je mówić. O, to nie było zupełnie w planach na dzisiejszy odcinek, ale co mnie tam. To ma być spontaniczna seria, nie będę planować, co robimy w jakim odcinku, tak samo jak to było na tamtej paczce. Yy, nie będę robić od razu nowego sezonu, bo po prostu nie chcę ciągle nowych sezonów robić. Yy, też tamten sezon pierwszy bez modów na jeden osiem to on był troszeczkę niewypałem, ponieważ no nie ukrywajmy, Było tam dużo zepsutych rzeczy, tylko trzy odcinki, dwa odcinki były normalne, trzeci to mi się tam zepsuło, bo chciałem te mody wprowadzić. Mam kukurydzę na plecach. No i tu mój skin nie działa. Nie, to nie, to nie działa mój skin Leopolda. Dlatego tu sobie musimy coś ustawić z naszą postacią. O, zlagowało mnie. Teraz, czekaj, nie. Skull. I dobra, teraz głowa. Musimy sobie powiększyć głowę, ponieważ jesteśmy bardzo inteligentni. Na maksa sobie głowę ustawimy. Body chcę sobie zmniejszyć, ponieważ lubię wyglądać w następujący sposób. Teraz ręce do siedemdziesięciu sześciu. Nie, siedemdziesiąt sześć miało być. O. O, jest, siedemdziesiąt sześć. Teraz nogi do siedemdziesięciu sześciu. O. siedemdziesiąt sześć i siedemdziesiąt sześć. I teraz body. Czekaj. Jak to było? O! Skrzydełka. O to mi chodziło. Skrzydełka przyczepione do kukurydzy yy, zawsze wyglądają fajnie. Save. Teraz F dwa. E. Teraz Escape. F pięć. Zapisały się moje ustawienia! Widzicie, teraz moje małe mieczyki są w sam raz dla mnie. Teraz nie są jakieś zbyt duże ani zbyt małe. Więc teraz może być. Dobra, więc teraz ta paczka, jak widzicie, mi już dużo mniej laguje i z tego się strasznie cieszę, bo nareszcie mi się fajnie może nag- fajnie ja mogę sobie nagrywać. I będzie się to pewnie lepiej oglądało nawet. I kukurydzy więcej się nam przyda. Dobra. Polowanie na złotą krowę czas zacząć. O! Krowka! Moja krówka.
Więc jak widzicie, teraz nam to pójdzie dużo lepiej. Cała paczka mi chodzi dużo lepiej, ponieważ mam ustawienia dobrze zrobione. Bez tekstur paka gramy. Czysty Minecraft Vanilla na modach. Co ja gadam. Dobra. Teraz musimy pilnować, żeby nam wróżki nie pouciekały, bo wróżki dobra rzecz. Zapomniałem, jak się je oswajało. Chyba trzeba było mieć jakąś różdżkę albo jakiś miecz. Taki wróżkowy. Ale tu jest jeden problem. Tu sobie dużej mapy nie sprawdzimy, ponieważ po naciśnięciu X siedzimy. O kurde, dupa mnie swędzi. O! O, dupa. E, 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 co jest? Co jest? O. Patrzcie, jak shift nacisnę, to się coś baguje. W trawie. Mm, nie mogę zrobić swędzi dupy. Dobra. O, tu, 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 tutaj oczyścimy miejsce. Tu będzie mój domek. Mm, X. O, tyłek swędzi. O, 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 o. Nie no, dobra. F pięć. I teraz tak. Mamy cave'a jakiegoś i boję się tam wchodzić. Pewnie tam będą zaraz szkielety, które mnie rozwalą. Dlatego może lepiej tam nie wchodzimy. Na razie. Mimo że jest dzień. Nie będziemy na razie ryzykować. Tutaj też nie ma yy, Mo Creatures. No Creatures. Dlatego będzie lepiej. Nam się troszeczkę grało. Jak to jest, że prawy dagger mi się zaczął zużywać, a lewy jeszcze nie? Nie ogarniam. Super. Firefly plant. Już myślałem, że to kukurydza do posadzenia. O, tu mamy takie troszeczkę pasmo górskie i tu można byłoby się osiedlić fajnie. Na tej górze. O tak, na tej górze się osiedlimy. Ja już to wiem. Ja już to czuję, tylko nie wiem, czy się osiedlamy na tej górze, czy w tej górze, bo to jest troszeczkę różnica. Taka może mi, mi, niby minimalna, ale jednak. <gasps> Co to jest? Panie! Panie, co pan tu robi? Szwagier? Coś ty się spakował i, i... To jest ten villager, którego żeśmy poznali tam. Nie, nie będę o tym jego go zgapiać. To, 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 to jest To jest, to jest mój ziomek. On, on mi pomaga miecze robić. Kowal, kowal, co żeś ty zrobił? Coś ty się spakował? Widzicie, kowal się specjalnie dla nas spakował. Z tamtego save'a. Było to chyba... Było to w tym odcinku, gdzie y, pierwszy raz do kuźni żeśmy weszli i tam był ten kowal, którego ja potem zabiłem, ale okazało się, że on się sprytnie spakował i uciekł na tego save'a. Dobra, fajnie. Kowal, kowal, gdzie ty idziesz? Ko Kuźnię chcesz budować? Na szczęście ja rozumiem tego, no. Język yy, wieśniaków. Sam żeś jest wieśniak. Spadaj na palmę. Mam co? Mam gryźć drzewa? Idź ode mnie. Dobra, osiedlimy się tutaj. Na tym, tym. Kurde, która godzina? Nie wiem. Muszę sprawdzić, ile już nagrywam. Nie, jeszcze jakieś osiem minut nagranych. Co najmniej. Nowy odcinek. Piąty. Na lepszej paczce. Mam nadzieję, że to przyjmiecie lepszą nową paczkę. Pasmo górskie i wieża. Nie wiem, czy to to widać. Optifine'a tutaj nawet nie ma. Tam jest wieża, taki cieniej. Pójdziemy później do niej. Ale oczywiście standardowo zaraz się zrobi noc, a my nie mamy domku. To jest problem. Mój odwieczny problem. Brak domku. Dlatego może spędzimy tę noc na drzewach. Bo nie wiem, co się tutaj może stanąć w nocy. Nie pamiętam, jakie mam tu mody. siedem minut. siedem. Raczej tu nie będzie taka już bardzo hardkorowa paczka, tylko tu raczej będziemy sobie jakieś fajne mody ogarniać. Bo jakieś tam fajne mody niby, że są. Mm. Pięć skóry! Tak, zrobimy sobie hełm! Mhm. Czapka! Rzecz najważniejsza! Mm-mm. Wyglądamy jak debil. Jak ten kowal, którego tam pewnie zaraz zatłuką. Mam nadzieję, że kowal przeżyje. Zombie! Mój damage indicator go chyba nie wyłapał. Dobra. To sobie poogarniamy później. Yy, dobra. Teraz tak. Zjemy kukurydzę. U, dużo nadaje kolba kukurydzy. Kukurydzy. Dobra. Od dzisiaj mamy już swój domek.
Czekajcie. Fundament trzeba postawić. Domku źle, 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 źle postawiłem już. Widzicie? Jak się, do, jak się źle fundamenty stawia, to potem cały domek źle wygląda. O, o, już jesteśmy, już się czuję bezpiecznie. A jako niski karzeł w tym tutaj świecie. Jeszcze pięć minut, odcinek ciągniemy. O, jest ta wieża. Widać ją, o, tak, tak przy mapce, o. Dobra, ale teraz sobie um, waypoints, add. Niestety nie mogę tego inaczej dodawać, bo mam już tyle klawiszy tutaj zajętych, że ja tego nie ogarniam po prostu. Waypoint name. Jakby cię nazwać, waypoincie? Mm, dom debila. Mhm. I teraz back, text. No nie, dopiero teraz się skapłem, że mi się źle tutaj przekrój ekranu nagrywa. Pewnie nie widzicie teraz nawet, e, pewnie teraz nie widzicie e, mojego całego menu itemów, więc zrobię cięcie i widzimy się po małej... O, już chyba się nagrywa. Tak, nagrywa się. Przesunąłem troszeczkę w dół nagrywarkę, ponieważ teraz nie mogę tego przestawić. Dlatego teraz zaś nie będziecie mieli troszeczkę góry mapki, minimapki i ogólnie troszeczkę góry, ale to, to, to jest już y, lepsze niż gdybyście nie mieli widzieć mojego tutaj y, ha, chuda na itemki. Mm. Dobra, trzy minutki, zdążymy do dnia. Jak widzicie, tu już będę mniej stanowczo ginąć, ponieważ tu już jest, tu po prostu nie mam na razie hardkorowych mobków takich. Ale nie martwcie się, to się zmieni. W przyszłych odcinkach już tutaj jakieś fajne mody na trudne mobki dam. Nawet już Twilight Forestu nie ma, ponieważ musiałem go wywalić i tam crafta niestety. Ale trudno się mówi. Eee, to ja już nie będę przedłużać. To był znowu odcinek na nowym save'ie. Każdy odcinek jest taki, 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 że nic nie mam praktycznie, ale tym razem się to już zmieni. Do zobaczenia, cześć i